Będę tu stawiał nową wolierkę. To się rozglądam za miejscem, jakie mogę wykorzystać do tego. I tak na podwórku, co prawda jest, natomiast tam trzeba byłoby robić fundamenty, a jest teraz jeszcze luty, więc no nie czas na kopanie fundamentów. Zresztą już miałem przygodę z tymi fundamentami, jak nam się rozsypywały. Później w okresie letnim. Dlatego postanowiłem tu zrobić przy budynku. Zaraz może pokażę, jak to wszystko wygląda. Tu mam zadaszony taki duży taras. A może w ten sposób pokażę. No troszkę tu zagracone jest, dlatego że tutaj wszystkie stawiam rzeczy, które tutaj robimy pod tym dachem. Ale tak właśnie pomyślałem, że ten kąt tu będzie taki najodpowiedniejszy właśnie na taką wolierkę. Wolierka będzie miała metr osiemdziesiąt długości, dwa dziesięć wysokości, tyle co te drzwi mają. Chcę dotąd robić, więcej tam nie będę ciągnął do góry, bo raz, że nie sięgnę, dwa, że to też nie będzie tak fajnie wyglądało, dlatego że nie będzie tych ptaków widać. Wiadomo, że one uciekną do samej góry, więc będę widział tylko im po prostu ich ogony, więc też nie ma sensu tego ro- robić tak wysoko. Tu, no, drzwi zabudowywuję, jak widać. Yy, tych drzwi nigdy nie otwierałem, to były drzwi do biura w tym budynku. Yy, nie korzystałem z nich, korzystałem z tych drzwi tutaj wejściowych. I także jak te drzwi, pamiętam, raz otworzyłem, one się nie chciały mi domykać, wtedy je dobiłem, zamknąłem na stałe. Zresztą z drugiej strony, już od, środ- od środka, one są również już tam yy, zasłonięte, ocieplone. Także myślę, że jak nawet je zasłonię, to tu będzie po prostu czyściej. No musiałem zacząć od tych listew, do których będę bił ścianę, dlatego że nie chciałem tu kołkować się do ściany, więc postanowiłem zrobić takie rusztowanie. Może to tu z bliska pokażę. Mocowałem to do listew. Tymi klocuszkami tam z dwóch stron dałem takie właśnie grubsze kantóweczki. Ona tam jedna pod spodem już jest zasłonięta. Do drzwi dosyć to wszystko naprawdę sztywno stoi. To się nawet nie ruszy, nie drgnie. A tu będzie z tej strony do tej dużej kantówki, która podtrzymuje całą konstrukcję dachu. Yy, tu widzę tylko, że ta kantówka jest wygięta. Ona odstaje tu na dole. Przylegała do ściany, tu troszeczkę odchodzi, no i tak później znowu przystaje. Troszkę nam się tutaj wykręciła, ale mam przygotowaną już listwę.
Tą listwę sobie dobiję, zasłonię oczywiście całą tą szparę, zamaskujemy to wszystko. Myślę, że będzie całkiem, całkiem przyzwoicie to wyglądało. Deski mam już przygotowane na resztę tej ściany. No i tak jak mówiłem, będę walił ścianę pierwszą, potem już będziemy dobijać. Aha, tu jeszcze będę miał taki stopień mam, bo tu schody były. No będę musiał oczywiście coś tutaj zabudować, żebym tam nie wpadał za każdym razem, wchodząc do wolierki. Eee, co jeszcze? No chciałem robić siatkę z tej strony, natomiast nie wiem, czy, czy to będzie dobry pomysł, dlatego że jak tam będę miał troszeczkę więcej ptaków, to będę miał mało miejsca na budki. I tu będzie oczywiście drobne ptaszki, będą drobne, drobne papuszki. Myślę wpuścić parkę świergotek, którą mam u siebie w budynku, może rozele wpuszczę, białolicę. Na pewno mam falistych kilka sztuk, na pewno będzie nimfa. Dwie pary kóz mam już też u siebie. Właśnie tego typu papuszki, które tam, żeby nie kolidowały ze sobą, żeby się tam mocno nie ganiały. No i myślę, że tutaj będą sobie spokojnie, spokojnie siedziały. Nie jest tutaj zimno, strona ta widoczna, od której teraz stoimy, to jest strona południowa, więc w miarę ciepła. Wiatrów też z tej strony nigdy nie ma, zawsze mam od zachodu. Tu od zachodu mam to wszystko zabudowane, więc myślę, że nam wiatr nie będzie w zimie, natomiast zawsze można dać pleksji. Tu wielkość, szerokość powiedzmy, będę miał metr dwadzieścia, tyle mam do drzwi. Do drzwi co prawda jest metr trzydzieści, no ale muszę otwierać na całą szerokość, więc nie chciałbym, żeby klamka mi tutaj uderzała w wolierę, więc będę budował metr dwadzieścia. No i dach, jeszcze się zastanawiam nad dachem. Chciałem robić deskę, natomiast żeby się nie okazało, że będzie mało światła, niech chociaż może od góry yy, też wpada, dam również siatkę, taką gęstą siatkę. No tu tak jak tu na tej klateczce mam, to jest oczko trzynaście na trzynaście, jeden milimetr. Grubości drut tam chyba niepełny nawet jest jeden milimetr, no ale to mówię, tu będą ptaki yy, drobne, które nie będą nam tej siatki na pewno niszczyły, na pewno nie będą jej tam przecinały. Myślę, że tak jak to obmyśliłem, to będzie wszystko ok. Także bierzemy się za budowę. Będę pokazywał, jak to idzie po kolei.
No myślę, że poprawnie udało mi się to wszystko zrobić. Podejdziemy bliżej, pokażę. Głównie chodziło mi też o tą szparę. Także jest wszystko w porządku. Zamaskowałem właśnie taką grubszą listwą, pięć centymetrów na trzy i pół centymetra. Idealnie zasłoniłem wszystkie te nierówności. No i pociągnąłem to, tak jak mówiłem, na dwa dziesięć. Będzie całkiem, całkiem przyzwoicie wysoko. No dobra, mam tą ściankę. Dobrze byłoby teraz robić ścianki boczne. Myślę, żebym się wziął albo za tą, albo z tej strony. To będzie trudniejsze, dlatego że tak jak powiedziałem, mam ten stopień, muszę tutaj dopasowywać, więc zobaczę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zacząłem już robić tą ściankę od tutaj, od strony zachodniej i postanowiłem ją zrobić jednak całą z desek. Ja wiem, że będę yy, może troszeczkę ograniczę tu światło, natomiast no jednak te wiatry są u nas z zachodu i jak wspomniałem wcześniej, po co mam tutaj dawać jednak te pleksji, jak mogę teraz zasłonić całą ścianę i będę miał już to z głowy, nie, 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 nie latać, nie pilnować na jesieni, na zimę. Także ta ścianka pójdzie w całości. Tu sobie, no ten uskok, o którym mówiłem, jednak on jest i będzie, ale sobie już tu naciąłem, przygotowałem dwanaście centymetrów od dołu, więc bez problemu taką deskę sobie znajdę, by tutaj dopasować, dociąć. Później już, tak jak mówiłem, sto dwadzieścia centymetrów idzie ścianka, więc po kolei będę tą ściankę już leciał do samej góry. Wówczas nam zostanie obić tylko ten mur, żeby to już było wszystko w takim jednym, w jednej tonacji, w jednym kolorze, żeby nie odbijała nam się ta ściana. No i potem będziemy kombinować tutaj drzwiczki. Drzwiczki oczywiście, korytarze, które zawsze robię, żeby te papugi nam no nie uciekały przy otwieraniu drzwi i wchodzeniu do nich. Nawierciłem już otwory w betonie. Mówiłem, że w ścianie będę musiał jednak wywiercić otwory, żeby wsadzić kołki. Także wykręciłem to ósemka kołek. Dosyć długi, chyba dziesięć centymetrów, może no dziesięć na pewno. Także będziemy teraz tą listwę na tych kołkach, no i wkładam od razu, dopasowywać. Ale tak już wywierciłem przy listwie, więc musi nam pasować. Odrysowałem sobie linią też już pion, żeby się nie okazało, że to będzie zaraz krzywo. No i dobra, teraz będziemy mm, wkręcać już do muru.
Tymi kołkami tą listwę. Ja myślałem, że tutaj jest, jak się budowało ten budynek, był suporeks, pamiętam cały, i cegła ceramiczna, taka większa, ze dwudziestka pewno. Nie pamiętam zresztą, jaki to był wymiar. Ale chyba suporeks był pierwszy, cegła od środka, bo widzę, że dosyć miękko nam się kręciło i to mnie bardzo cieszy, bo myślałem, że będę miał problem, problem, a ta ceramiczna ma dużo otwory, jak wiecie, i mógłbym nie trafić pomiędzy i ten kołek by w ogóle nie trzymał, także tutaj na pewno nam dosyć solidnie to dociśnie tą listwę do ściany.